Nie, czyli mam niecałe dwa razy więcej niż ty, tak? A ty masz ode mnie dwadzieścia sześć razy więcej godzin w Pummel Party. No to dwadzieścia sześć razy, rozumiesz? dwadzieścia sześć razy więcej masz.
Nie umiesz wcisnąć spacji, żeby kostką nam planszówce rzucić w grze?
A nie umiesz zamknąć mordy?
Nie umiem, bo po prostu to mi się nie da.
O Jezu, to już zapomniałem, a to, a to było fajne. Znaczy w sensie mnie to śmieszy, ale jestem... Niech się Pago odpala, bo się lepiej ogląda jego. No to na pewno. Jak masz metr pięćdziesiąt wzrostu i sześćdziesiąt I Q, to na pewno.
Cool, right? Wanna know where I got it? Well, look, go to C S dot money. It's a trade platform and a marketplace at the same time. Just choose, click, and get. Good luck, bro.
I have apps.
Close, close, close.
One more.
One more, one more.
I flash one more. Flash one more lamp.
One more probably.
Sure?
I'm outside.
No, no.
Outside.
Clear.
Yeah, one more, one more.
Yeah.
O kurwa. City dead.
Palę dżunglę, kładę ci na C T.
Mhm.
Kurwa, co jest?
Masz flash?
Nie mam nic. Spróbuję... Schody.
Brawo. No i takiego snajpera chcemy widzieć, no, w rank S.
No, benchet, kurwa.
O, o kurwa. To było dobre. A ty w coś, w coś celujesz, czy na model?
E, celuję, celuję.
Okej, o no jest git. A jak, jak go rzucasz?
Ty, bardzo prosty.
Ja sobie pójdę do tego, no właśnie, bo tego nie pamiętam.
Szybki strasznie.
No, no, no. No widziałem właśnie.
Wchodzisz.
Mhm.
No i tu masz końcówką granata, zawleczką, tu celujesz ten krzyż.
Aha, okej.
No i po prostu puszczasz.
No, czyli nie model.
Tak,
Dobra, ale mam też git.
Ram!
Piwnia. Tak, piwnia jeszcze jeden.
Skróciłem zakręt tej.
A wyszedł, a wyszedł, a wyszedł.
Super.
Zostaj może.
Jeszcze jeden.
Ale...
Może być side.
Ja mam odnogę ci Sabor, tylko że mam dziesięć H P jak coś.
Mhm.
Więc odnogę.
Rampa.
Nie chcę o tym rozmawiać.
Zero ma.
Dochodzę, poczekaj.
No ty kur...
Może poczekać.
Smoke bez dali.
Jeszcze jeden wchodzi ci sam.
Edward. Ja pierdzielę, to jest niemożliwe, no! Nie widzę nic tam idzie. Domek podszedł. Ja pierdolę. Za besem.
Ale my gramy jak, jak debile, no! Nie róbmy takich rzeczy.
Staję sobie cały czas, wiesz? Oni galą mogli wam wejść.
No, patrzę.
Gala dwóch, jeden na pewno. Dwóch gala wchodzi.
Wchodzą!
Trzech nawet. no.
Dobra, puszczam długą, pomagam.
Walczę też od dołu.
Flashuję za mocno.
Dawaj. Super.
Jeszcze raz
Super.
Paka leży, paka leży!
Z dupy. Gala.
Dobra,
Jezus, Matełko! Chodź i piątkę przebij.
Jestem.
Jezus, jak to się pięknie to kryje, Matełko, co?
Krzyżyk tak,
Kurwa!
No i bo między innymi, a propos pingwinów, Paulinka powiedziała, że jest taki pingwin, który jest strasznie wysoki, że ma półtora metra wzrostu, wysokości. No i sprawdziłem na Google, okazało się, że to pingwin cesarski jest największy. No i osiągają, osiągają metr trzydzieści wzrostu cesarskie pingwiny. No i Paulinka mówi, wow, że metr trzydzieści pingwiny, że wyobraź sobie, że taki kolo do ciebie podchodzi, nie? A ja mówię, no, że jak się Pago ubierze w smoking, do mnie podejdzie, to ja wiem, o co chodzi.
Oj, Piotruś.
Tak powiedziałem i Paulinka się bardzo śmiała i powiedziała, żeby powtórzyć to na streamie, bo się bardzo śmiała z tego. Także powtarzam ci.
Śmieszne, śmieszne, no.
A ja...
No.
No jak ogarnę jakiś smoking, to możemy jakiś cosplay zrobić pingwina cesarskiego. Smokingu nie mam. Bo...
Kiedy jest osiemnasty? No nie pierdol, że jutro. No do dentysty miałem iść na dwunastą. Ale się odjebało. Kurde.
Młoda.
Czyli?
F K jeden plus.
Nie odpauzowuj, nie odpauzowuj.
Tragiczna.
Tragiczna?
Tak.
Dzień dobry, proszę pani, moje nazwisko Pawełczak, ja byłem na jutro na dwunastą zarejestrowany.
Lepiej niż chujowo.
Tak, a właśnie dzwonię, że mi po prostu wyjazd jutro wypadł, no się dowiedziałem dzisiaj i nie mogę przyjść teraz.
A jaka klawiatura?
No.
HyperX.
No właśnie, kurczę, a pani mi powie tam jakiś
Oj.
Tak.
następny termin na szybko, żeby dało radę?
Fajne.
Ty też?
No ja wiem, jak jest do doktora kolejki, no.
A jaka?
Corsair.
Jak marzec dopiero?
Tragiczna.
No wiem.
Matko. No dobrze, no to niech będzie marzec.
Chujowo.
Główka w dół.
O, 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 no to, no to najwyżej niech będzie, no. No to niech, najwyżej niech będzie. No dobra. No.
A podkładka?
Okej. Dobrze, dzięki. Ale to jeszcze pani tam przypomni es em esem czy coś tam zawsze, nie?
G S R.
No, wiadomo, wiadomo.
Czarna?
No w kontakcie jesteśmy.
Tak.
Fajna.
Ty też?
No, no oczywiście, dobra, no dzięki, do widzenia.
A jaka?
Dobra, jestem, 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 już, dobra. Ko, ja mam aferę, bo tam...
W miarę.
Taka szybka pewnie jest.
A? Troszeczkę.
Dentysty, kolejki, kurwa. Na marzec teraz dopiero, nie? Bo jutro nie mogę iść. Chujowo.
Chujowo.
Jedę dolny, schodzę.
O, diglechową. Może jakąś broń.
Jezus Maria.
Ja tu uciekam stąd. Ja uciekam stąd sobie, mhm. wiesz?
Zobacz na to.
Ja kuchnię trzymam. Bo się drabinkowe trochę.
Właśnie patrzę. Galę.
Dobra.
A ty, Pago, to... Dobra.
Skauci szaman.
Nie pomogę ci już nigdzie, wiesz?
Mhm, spoko.
Bardzo dobrze.
What?
Jest przy smoku.
Zasmokuję to.
Od C T jest. Kur! A ta gra jest zjebana, no kur!
Czekaj, patrzę
Na, na, na longa ci daję.
C T wyszedł. Rampa.
Mecz jest? A mnie nie ma w grze? Nie ma mnie na, na serwerze, mnie nie ma? Ty, brzusze mnie obrzygała, kurde, teraz widzę w tym, w kamerce. Kurde, no obrzygała mnie. Pierdzicze. Koszkę mam wszędzie, ty na koszulce, no cholera jasna. Widzisz, tak jest, taka jest teraz, widzisz, dola ojca, no. No, ja no już bijam.
Nice.
Gdzie jest ten Houdini, ty?
Jest!
Ja pierniczę, to, to był stary pijany, to jest, widzisz, to jest ten ghoster, który za nami łazi, ty. Stary pijany. Jezus Maria, jeszcze zaczął, on, czy on dostał głowę ode mnie? No, piknął mnie z B. Hm.
No co za mieli?
<laughs> Jaki movement, jak cię zniszczył, ty. Lol.
Stop king, we have five v four, why are you picking fucking banana, man? Can you stop uh, throw fucking game, man? We have five versus four.
Shut up.
You just try to Man.
Really, shut up. Don't don't talk. Don't talk.
It's not needed, man. It's not fucking needed.
Really, don't talk.
You shouldn't pick banana.
Don't talk.
Fucking solo player, man. really,
Fucking shithead.
We have five v four, he's picking.
Oh,
hey, chill, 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 chill.
Fucking man, fucking noob, нахуй.
Zobaczmy sobie z góry. O cholera jasna, patrzcie! Cholera jasna! <laughs> To jest Leszka turniej, dwadzieścia dwie sekundy.
Poczekajcie, muszę trochę się muszę trochę przesunąć, ty, bo mnie widać w mojej kamerki.
Widziałeś to?
Dajcie go.
Leży długa?
Leży długa.
O, nice.
C T chyba.
C T pikuje! Nie szpor! Pizda! No kurwa, zobacz, dwa heady dał!
Leży.
Ja idę długą pakę.
Nie no, zajebał.
O!